Zapraszam Was na wyjazd na Zanzibar 2 tygodnie od 26 stycznia. Jest to wyprawa, która nazywa się Miłość, Moc i Radość. I w ten sposób będziemy też podróżować po Zanzibar. Będziemy dotykać różnych rejonów Zanzibar, będziemy na safari, będziemy nad oceanem, będziemy na plantacji przypraw, będziemy pływać na łódce, gdzie będą mężczyźni Zanzibar grali na bębnach. Będziemy przy zachodach i wschodach słońca. Będą różnego rodzaju aktywności, które są nie tylko medytacją, ale będą też różnego rodzaju i ćwiczenia, podróże. Będzie super, super jedzenie, będą super atrakcje zewnętrzne, ale też będzie budowany świat wewnętrzny. Ta podróż jest dla każdego. Ja nazywam się Jadwiga Naira. Jestem podróżniczką, która od wielu lat, odkąd pamiętam, chciała zobaczyć cały świat, <laughs> najlepiej wszystkie zakątki świata i uczy się, nadal się uczę i nadal podziwiam, za każdym razem odkrywam miejsca i odkrywam potencjał tych miejsc. Wiem, że świat zewnętrzny buduje też świat wewnętrzny, czyli pozwala nam uruchomić nasze wewnętrzne potencjały. Każde państwo dla mnie na świecie, gdzie byłam, czy to było Peru, czy Egipt, czy Hawaje, czy Mongolia, czy Stonehenge i tysiące innych miejsc, mają inną jakość, inną wartość i za każdym razem budziły we mnie coś nowego, pokazywały mi wskazywały mi na nowy rodzaj życia, czyli budzą wewnętrzne aspekty, które uśpione są w nas. Podróże kształcą, podróże dają nam olbrzymią wiedzę, dlatego jestem absolutnie za tym, żeby jak najwięcej podróżować, w ten sposób dać sobie szansę na odkrywanie własnego potencjału, a jednocześnie cieszenie się każdą kulturą, każdym światem, każdym człowiekiem, każdym spotkaniem, które za każdym razem jest inne, za każdym razem wnosi coś nowego do życia. Chciałam Was na taką podróż absolutnie zaprosić, na takie otwarcie się na zupełnie inny kontynent, na zupełnie inną kulturę, na zupełnie inny świat, gdzie często się mówi pole, pole, powoli, hakuna matata, wszystko jest dobrze. Takie 2 tygodnie w takim gorącym, świeżym, czystym powietrzu, przy wspaniałej, że tak się wyrażę, przy wspaniałym białym piasku, turkusowym oceanie, przy przypływach i odpływach, przy wschodach słońca i zachodach, gdzie za każdym razem jest inaczej.
To jest podróż, która, jakby Wam to powiedzieć, naturalnie mamy plan, naturalnie trzymamy się tego w miarę możliwości tego planu, ale te osoby, które ze mną podróżują, to wiedzą, że ta elastyczność w tym wszystkim, ta radość i to przebywanie w grupie i to doznawanie i poznawanie wszystkiego, co wokół nas, cieszenia się i nie tylko tym, co widzimy, ale tym, co czujemy, doznawanie wszystkiego i budzenie wszystkich swoich smaku, słuchu, węchu. To są piękne momenty, które kształtują świat wewnętrzny. Jest to czas relaksu, czas zabawy, czas miłości i przede wszystkim czas radości, wspólnego tańczenia na plaży, co też się na pewno wydarzy, bo wydarzało nam się to ostatnim razem. Także tutaj, kochani, jeżeli jesteście otwarci na taką podróż, która łączy, a nie dzieli i pozwala duchowo radować się z życia, no to zapraszam tutaj absolutnie z całego, z całego serca.